Co przewidujesz, jeżeli chodzi o Ukrainę, o losy Polski?
Wojna jest trudna, Rosja jest silnym państwem militarnie, ma dużo czołgów, najwięcej na świecie. Ma więcej czołgów niż wszystkie inne kraje razem wzięte, więc jest to potęga. Natomiast Ukraińcy dostali dużo broni przeciwpancernej i mają zmobilizowany naród i, i, i stawiają dzielnie czoła i będą sobie radzić. Można powiedzieć, że sytuacja jest wyrównana, dosyć patowa i y, wojna może być przewlekła, bo Putin nie może przegrać. To jest bandyta, jak Hitler chce zmienić ład światowy, chce Rosję wprowadzić do centrum Europy. Także walka będzie ciężka, ale przewiduję, że Ukraina się obroni. Może straci parę miast, ale niepodległość powinna obronić. Na dłuższą metę nawet w wojnie partyzanckiej też wygra. Także powinniśmy zwyciężyć, jeżeli będziemy solidarni, konsekwentni. Udzielimy wsparcia. Myślę, że Polska mogłaby dać ochronę rakietową dla Lwowa przed atakami rosyjskimi. Możemy, możemy bardziej jeszcze pomagać. Myślę, że w ciągu paru miesięcy Ukraina osiągnie obronę niepodległości i upadek reżimu pociągnie za sobą na Kreml nie tylko upadek tej kagiebowskiej sitwy w Rosji, ale również na Białorusi. Jedyny zły scenariusz dla nas to jest szybkie zlikwidowanie Putina przez K G B, osadzenie jakiegoś figuranta typu Miedwiediew, no i oczywiście radość, entuzjazm w Niemczech i we Francji, że oto demokrata rządzi w Rosji i, i powrót do sytuacji pompowania pieniędzy przez Niemców dla Rosji. Także przewiduję, że wygramy wojnę, obronimy niepodległość, zbudujemy Międzymorze, możemy być tym pokoleniem pierwszym, które no, osiągnie wielki geopolityczny sukces i odbuduje się pierwsza Rzeczpospolita. No, tego trzeba robić, trzeba być czynem, po to jest Legion Polski, żeby czynem w tym uczestniczyć, mimo że to jest wielki geopolityczny proces wielu narodów. Mamy dobrą koniunkturę i powinniśmy to wykorzystać.
Rosjanie podczas swoich wypraw, na przykład do Afganistanu, mieli trzy kasty. Kastę oficerów,
Mhm.
złożoną tylko i wyłącznie z Rosjan, kastę podoficerską, złożoną z Ukraińców i innych narodów, Białorusi i innych, tak, i pospolitych zają- zający, którzy mieli ginąć.
Białorusinów, Litwinów.
Jak teraz to widzisz? Rzeczypospolita, o której mówiłeś, będzie miała takie kasty, czy...
No zobaczymy, no to jest bardzo trudno powiedzieć, ponieważ wynika to z, z podziału zadań. W pierwszej Rzeczpospolitej wyglądało to rzeczywiście tak, że Lekka jazda była ukraińska i piechota zaporoska bardzo dobra. Litwa miała bardzo dobrą też jazdę, a Polska miała ciężko zbrojnych, więc no, były pewne, pewne takie specjalizacje i to w każdym koalicji jest tak, że ktoś ma predyspozycję. Natomiast Rosjanie po prostu nie dopuszczali innych narodów do stanowisk kierowniczych, jak Anglicy też, innych narodów, bo bali się, że utracą imperium. I właśnie dzisiaj w dużej mierze wojna Putina polega na tym, że on jest przekonany, że Rosjanie to są panami Ukrainy, bo to są jacyś gorsi Rosjanie na tej Ukrainie i że może ich podporządkować. No i się zdziwił, ponieważ ci Ukraińcy poczuli w sobie duch niepodległości, duch prawa do samostanowienia. I mimo że pełnili rolę podrzędną w państwie rosyjskim, to umieją się bić, są świadomi, mają zakłady, które stworzyły rakiety kosmiczne, dobre samoloty. To, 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 to tylko się naiwnym wydaje, że Ukraińcy to są jacyś ludzie niewykształceni. Także mają duże szanse.
Widzisz tą przyszłą federację jako Związek Narodów Równoprawnych.
Tak, tak, musimy to jasno powiedzieć, że i Ukraińcy, Litwini, Białorusini muszą mieć status równoprawny wobec Polaków. Nie można budować tego w przekonaniu, że my jesteśmy lepsi, mądrzejsi. No, po prostu przeszliśmy podobne losy i mamy wątłe te elity powymordowane przez Niemców i przez Rosjan i trzeba się wzajemnie wspierać. I myślę, że jeżeli staniemy w prawdzie, powiemy sobie o krzywdach, jakie nam wzajemnie uczynili no, politycy błędami różnymi, Bandera, prawda, czy też Szaulisi na, na Litwie. Mamy bardzo poważne problemy też przecież ze Słowakami, którzy nas napadli w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku razem z Hitlerem. Mamy Czechów, którzy nas napadli, mordowali Polaków w dwudziestym roku na Zaolziu. Także mamy wiele problemów, ale tylko można je rozwiązać w prawdzie, jak będziemy wolnymi narodami. Jak będziemy pod okupacją cudzą, no to w żadnym wypadku nie rozwiążemy starych problemów i nie zaczniemy się poważnie traktować, szanować i w zgodzie bronić wzajemnie, no bo taka jest po prostu przyzwoita relacja sąsiadów, przyjaciół, którzy mają wspólne interesy.
Czyli co robimy z zadawnionymi krzywdami?
Pamiętamy o nich, w tej chwili rozwiązanie musi poczekać. Bronimy, bo jest pożar u sąsiadów, bronimy ich przed utratą domu, wspieramy ich, natomiast później siądziemy, porozmawiamy sobie do bólu i będzie nam łatwiej rozmawiać, jak sobie, jak będziemy mieli wzajemne rachunki wdzięczności i poczucie sukcesu i zwycięstwa, to łatwiej nam będzie mówić o trudnych sprawach z przyszłości, a były przecież, bo przecież w pierwszej Rzeczpospolitej też nie zawsze była sielanka w relacjach polsko-ukraińskich, tak samo w powstaniu we Lwowie, gdzie Ukraińcy walczyli o Lwów, a nasze Orlęta lwowskie broniły tej, tej polskiej części Lwowa. To są bardzo poważne konflikty, już nie mówiąc o drugiej wojnie światowej. Wcześniej roli Austriaków haniebnej, później Niemców, później N K W D. No straszne zbrodnie rzeź wołyńska. To są poważne sprawy, bardzo złożone. I my w relacjach i z Litwinami, i z Żydami, i z Czechami, i ze Słowakami, już nie mówiąc o Niemcach i Rosjanach, no mamy poważne problemy. No i to są często niezabliźnione rany i, i my je rozwiążemy, ale tylko w warunkach, jak będziemy mieli poczucie wolności, będziemy mogli mówić to, co myślimy. Wtedy jest dopiero szansa na pojednanie i na prawdę. Jak nie będzie wolności, jak będziemy pod butem Putina czy Niemców, no to żadne sprawy nie zostaną rozwiązane, wręcz przeciwnie, będą nowe intrygi, szczucie, kłamstwa, manipulacje. Także mamy wielką szansę nie tylko zwyciężyć, ale też przezwyciężyć i rozwiązać i powiedzieć uczciwie, jak wyglądały dramatyczne karty naszego wzajemnego braterstwa w przeszłości.
Czyli dzisiaj nasze główne zadanie. Wolna Ukraina.
Tak, niepodle- obronić niepodległą Ukrainę, pokonać kacapów, Moskali. To jest nasze zadanie numer jeden. A później damy sobie radę i z sądami, i z bezpieką, i z, i z Niemcami, i z różnymi.
I naszą piątą kolumnę rozliczymy.
Rozliczymy, jak się uda i piątą kolumnę. Tak.